Cześć, Alusie, z tej strony Elis i szósty tydzień przeglądu moich wyzwań w tym samym outficie, bo czemu nie? I dzisiaj na tapet bierzemy wyzwanie, które jest na moim kanale cały czas aktywne i które jest bardzo długie, bo jest to wyzwanie siedmiocyklowe. I mówiąc cykl, myślę, że część z Was, która gdzieś tam śledziła moje poczynania na YouTubie, może już skojarzyć z wyzwaniem wehikułu czasu, gdzie wyzwanie jest podzielone na cykle, którym skupiamy się na rozwoju Sima, ale nie takim jak zawsze. Ponieważ cała historia opiera się na trochę historii fantasy, którą bardzo polecam obejrzeć. Jest to krótka cutscenka, ale która myślę, że fantastycznie wprowadza w klimat tego wyzwania i dlaczego my właściwie tego Sima chcemy w taki sposób poprowadzić, dlaczego to wszystko robimy. Ponieważ nasza Simka, która wychowała się wśród elfów w mitycznej krainie, w której tak naprawdę panował jej ojciec, fantastyczny, dobry król, który niestety zmarł, a na jego miejsce nie mogła wejść Nayel ze względu na to, że była kobietą. Wskoczył, można powiedzieć, bardzo zły inny Sim, zły elf Halrandir i który zaczął rządzić krainą Galanor po swojemu. Podstawą całej wiedzy tego Galanoru, całym tym takim dobrobytem, który płynął z tej krainy, była księga. I księga, która zawierała całą mądrość zarówno świata ludzkiego, jak i elfiego. No i Halrandir, będąc naprawdę złym elfem, spalił tę księgę i stwierdził, że będzie robił tak, jak on chce, a nie tak, jak książka mu, można powiedzieć, każe. No i teraz katastrofa, co zrobić? Mamy szamankę w tym całym naszym Galanorze, wysyła naszą bohaterkę do świata ludzi, aby poznała tę wiedzę od nowa i żeby ją spisała, aby można było również pokonać Halrandira. Bez rozwoju tej postaci nie uda się tak naprawdę przywrócić Galanorowi spokoju. Dlatego Nayel jest taką, u mnie Nayel jest taką wysłanniczką tego świata, nie, i swego ojca, i ludności, i tak naprawdę jest taką jedyną nadzieją, która pozwoli na uratowanie elfiej krainy. No ale nie jest to proste. Czas ludzki i czas elfi płynie zupełnie inaczej, czyli taki można powiedzieć jeden cykl życia Sima to jest jak jeden dzień w Galanorze, dlatego mamy około tygodnia, bądź może być nawet krócej, jeśli ktoś woli wyzwanie jeszcze większe, aby elfiego tygodnia, aby doprowadzić Galanor tak naprawdę do ponownego rozkwitu, bo stoi ta nasza kraina nad przepaścią. Ważne jest w tym wyzwaniu to, że pochodzi ono z 2021 roku i nie było ono do końca aktualizowane, dlatego doszło mnóstwo innych umiejętności czy karier, aspiracji. Oczywiście możemy zostawić tak, jak jest, tak jak ja to stworzyłam te kilka lat temu, a można również je rozbudować o te, które doszły już po swojemu, ponieważ mamy 7 cykli, 7 różnych obszarów na temat tych obszarów właśnie wiedzy, którymi będziemy się zajmować w danym cyklu. Pierwszy cykl bardzo polecam, aby zrobić cykl to kwestia obycia, bo tutaj skupiamy się na takich ludzkich cechach, emocjach, umiejętnościach, czyli wszystko, co wiąże się z kontaktem z innym simem. Dlatego nasza postać warto, aby zaczęła od tego, ponieważ można powiedzieć, że jest to taka baza, która wprowadza nas w życie elfa, który zupełnie nie wie, o co w tym chodzi, do takiego człowieka, który zaczyna się orientować i mniej więcej już czai bazę i wie, dokąd powinien zmierzać. Kolejność moich cykli została ustalona z Wami. Tak naprawdę po każdym cyklu było głosowanie, którym wybieraliście kolejny cykl i u mnie było tak. Najważniejszą właściwie zasadą jest to, że nasz sim nie umiera ze starości. On nie umiera ze starości. On młodnieje, można robić to kodem, zmienia całkowicie wygląd, zmienia całkowicie swoje cechy, zmienia całkowicie imię i nazwisko i co najważniejsze, zapomina wszystkich simów, których zna. Być może oprócz rodziny, która na przykład też, mój sim był elfem, teraz no wiadomo, mamy wróżki, ale u mnie była elficka cecha i te simy, które miały tę cechę elfów, no to wtedy pamiętają tę moją simkę, no bo one były jakoś tam prawdopodobnie złączone tą misją, aby chronić tę naszą simkę, aby jej pomóc w tej misji, aby nie dać złapać się Halrandirowi, który cały czas drepcze po piętach po prostu naszej postaci. Myślę, że bardzo fajnie obejrzeć playlistę i kilka odcinków właśnie takich początkowych i końcowych z każdego cyklu, który na razie się pojawił, bo myślę, że one bardzo, jak zawsze, wprowadzają w klimat i pokazują skutki i tych naszych działań tak naprawdę, czasami trochę nieporadnych, czasami takich nielogicznych, takich, których widać, że ta nasza postać jeszcze cały czas się uczy i jeszcze nie do końca wie, z czym wszystko się je, ale próbuje. I czasami te próby wprowadzają ją w kłopoty, dlatego te playlista i te cutscenki bardzo wprowadzają w ten klimat. Ale jak zawsze, jeśli nie macie ochoty, ale wszystko jest na dole w opisie, w PDF-ach. Możecie dowolnie mieszać cykle tak, jak Wam pasuje. Możecie dowolnie wybierać płeć, możecie dowolnie wybierać wygląd. Fajnie jest jednak trochę sobie urozmaicać tę grę i ja robię na zmianę, czyli najpierw miałam kobietę, potem mężczyznę, kobietę i znowu jest teraz mężczyzna i teraz jestem na etapie pamiętajcie o ogrodach? Chyba tak. Chyba pamiętajcie o ogrodach i nasz sim jest teraz bardzo wycofany. Ale dlaczego jest bardzo wycofany, dlaczego się odciął od wszystkiego, no to warto zobaczyć właśnie w cutscenkach, bo czasami są one dość smutne, muszę przyznać. I takie moim zdaniem emocjonalnie trudne. I staram się wczuć w tego sima, co on by mógł wtedy właśnie, jak się zachować, jak się poczuć. Dlatego bardzo Wam polecam. I tyle mam chyba na ten temat. To jest najdłuższe wyzwanie na moim kanale, jeśli chodzi o pokolenia slash cykle, bo jest ich właśnie aż 7.
Ale muszę przyznać, że gra się całkiem przyjemnie, bo tak naprawdę te wszystkie nauki, umiejętności, bo my opieramy się na nauce umiejętności, one wszystkie są tłem, a tak naprawdę cała reszta zależy już od nas. To nie jest tak sztywno, to nie jest tak, że musimy to, to, to i to, żeby móc zrobić coś innego. Po prostu rozwijamy swoje umiejętności w danym cyklu i staramy się jakoś uratować ten Galanor. <laughs> Dziękuję Wam bardzo, do zobaczenia za tydzień w ostatnim filmie w tym samym outficie. Dziękuję, do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć!